Dobra, siemano widzę, ogólnie nie wiem czemu, ale mi się nie chciało mi nagrywać. Po prostu bawimy się ogólnie koło z Hanią i z gościem specjalnym. Zobaczycie. What the heck, kto tam? Chyba Hania. Czy gość specjalny? Gość specjalny. Gość specjalny, pokaż się. No pokaż. Latarka. Może ktoś nie pamięta z dawnego kanału. I ty mi nie możesz powiedzieć, gdzie jest Hania.
Nie wiem. Nie widziałem.
Ty wiesz?
Mhm.
A ja nie wiem.
Tam, na suficie.
Nie możesz mówić.
Choinka.
Ale nie, bo ty pewnie kłamiesz, więc tam nie idę.
No nie, no tam było.
Ja idę do domków. Nie, no to jest takie. No to są podejrzane takie. On na 100% nie ma. Tam zbliżę trochę kamerę. Oj. Na jedynkę. Turururu. Rururu. Cicho. Cicho. Ale ty nie możesz podpowiadać niby. Ty mi nie możesz podpowiadać. Nie, no ty mnie odciągasz od domków. Cicho.
Hi, hi, hi.
Coś słyszałem chyba z tego domku. Jesteś tam. Nie ma. Nie ma. No na górę raczej by się nie wspięła. Nie będę sprawdzać. W sumie tam to też jest cross tamto. Tam też może w sumie być. No jest! Ale dobrze latarka kombinowała, bo tam mi kazała iść.
Ja dosłownie jak cię widziałam, to i słyszałam, że szłaś, jakieś fikołki robiła.
Właśnie słyszałem takie, jakiś szelest. Ja takie cicho.
Nie wiem.
I to latarka, żeby wszystko zrobić. Hi, hi, hi. Latarka. Szukasz.
Nie szukam.
Szukasz.
Cześć widzowie. Właśnie muszę iść liczyć do 60. Raz, dwa, trzy, cztery, 7, 20, 25, 30, 37, 40, 45.
50, 55, 60. Szukam. Szukam! Znalazłam ich. Co to ma znaczyć? Jeszcze raz. Liczymy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 24, 30, 32, 34, 38, 40, 42, 48, 50, 55, 60. Szukam! Jedną już szczurzycę widziałam, ale będę udawać, że jej nie widziałam. Zimno jest strasznie, więc wiecie, widzowie, po prostu ręka mi zamarza, kiedy trzymam ten telefon. Podejrzewam, że jeden mały szczur ukrył się tutaj w jakiejś dziurze, w tej oto wieży. Aczkolwiek zaraz to zbadamy. Tutaj nie ma nic. Boże, jak tutaj dziwnie. Tutaj są... Muszę tu wejść normalnie. Nie wiem, czy w ogóle mogę, ale... Oho! Może tu jakieś ukryte sekrety znajdę. No, no, no. No nie wiem. Ukryte sekrety Bartosza Esz. A tu? W tej wieży coś ciekawego jest? To jest to samo. Nic ciekawego. Pampers. <laughs> A tu? Boże, gdzie oni są? To miało być łatwe. Tą szczurzycę widziałam tam. Ale tego to nie widziałam wcale. Tu się schował? Boże, normalnie mi ręka zamarza. O, ale zimno. Idziemy zbadać sytuację, może mi pomoże. Zobaczymy.
Była tutaj, ale chyba się zmyła. Siedzisz tam, widzę cię! Pomóż mi z tym szczurem drugim.
Tak?
No. Bo ciebie widziałam od początku, a jego to nie wiem. Co?
Za górką jest jakby co.
Za górką?
Tak, tam, tam, o.
Tak ci powiedział?
Ja idę, żeby mnie nie było, że ja ci podpowiadam.
Za jakie grzechy mnie to dopadło. O, widzę cię! Halo! Znaleziony! O, skok przez przełęcz. No patrz, uciekł.
Daj tą kamerę.
Masz.
I ja go znajdę. Powiem, że się zamieniłyśmy. Cicho. Idziemy. Znaleziony! Tak. Zamieniłam się z latarką.
No nie, no ty widziałaś.
Oj, ale i tak ty szukasz. I tak ty liczysz? Dobra.
Ale wiesz, że ja
Chodzę lewo, prawo, lewo, prawo.
No. A ja chciałam wejść, ja chciałam wejść pod tą, chciałam wejść jakby pod tą kłodę tam do tego stanu.
Lewo, prawo, lewo. Ale miałam takie ciary, że mi pająk wyjdzie. Dobra, ja liczę za drzewem. Dobra. Czy nie było żadnych oszustw? Będziemy liczyć razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. W ogóle ja mam 5, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Szukam! Dobra, nie wiem, gdzie zacząć, ale ja zacznę sobie w ogóle iść tam, na tą górkę. Stąd będzie ich wszystkich ogólnie widzieć, albo bynajmniej mi to coś pomoże. Ja ich słyszałam ogólnie będzie gdzieś tam, więc po prostu coś czuję, że miłość znalazłam cię. Coś...
Prawo, lewo, prawo, lewo.
Nie, ale dosłownie ja tu szłam górką i widzę. O, jednak to nie, jednak to. Dobra,
A nie wolisz drugą stronę sobie zrobić?
Co?
No, obrócić się.
Nie, wolę tak, nie wiem czemu, ja go tak bo zawsze lubię. Wiem chyba, gdzie jest latarka. Ała. Wiem chyba wiem.
Nie. Ja nie lubię.
Ja chyba wiem, gdzie jest latarka, bo ja ją słyszałam bardzo dobrze. Jestem, bo on...
Gdzie jest latara?
Co?
Gdzie jest latara?
No właśnie, o! O Boże. O Jezu, zapalam się. Ja chyba wiem, gdzie jest latarka, nie wiem, ale nie wiem, ale wiem. <laughs>
Ty myślisz, że tam jest?
Ale ja tak przeczuwam, bo ja ją słyszę bardzo często. Słyszę. Latarka!
Czekaj na mnie, ma słabą kondycję.
Latarka! Kici, kici!
Wiesz, jak ja się zsiąłem.
Kici, kici, idziemy do lam.
Idziemy do lawy.
Kończymy chowanego, idziemy do lam. Kici, kici!
Nie no, jaka podpucha, co to jest?
Cicho bądź. Zamknij się najlepiej. Latarka. <laughs> Kici, kici. Nie chowaj się, kocie.
Ale ja widziałem.
Ja chyba wiem, gdzie ona jest.
Gdzie?
Bo...
Gdzie? O!
Miłosz. Tu jej chyba... Nie wiem. Jezus, o fuj, jak w ogóle to jest, jak brudno to jest. Mega brudno. Ej, czy mi się tylko zdaje, czy to jest Pampers? Nie, tam jest Pampers. Latarka!
Latarka, no nie!
Znaleziona! Znaleziona!
Wow! Dobra, kończymy chowanego.
Nara.
Pa!
Bum.